Ej, słyszysz to? Wstawaj.
Ej. Oh my God.
Ej, to jest.
Czekaj, wiatrak działa? Dobra.
Nie, stop, stop, nie wychodź tam.
Halo?
Nie wychodź tam.
Tam pada.
Oszalałeś bez tego?
Daj mi szybko, daj mi trochę mojej zbroi. Zabrałeś wszystko.
Wiem, nie stąd, zobacz.
Sobie buty jeszcze. Czy ja to słyszę?
Idziemy. To jest.
O! Ktoś ty! Ktoś ty!
Poczep się.
Czekaj! Szybko, szybko. Czekaj, człowiek jest chyba zarażony.
Mam broń.
Masz... Czekaj, mam strzykawkę, mam strzykawkę. Masz to.
Wstrzyknij mu to szybko.
Masz. O. Dobra. Weź lepiej to załóż. Masz. Bo za chwilę nam wszystko opowiesz.
Chyba wyzdrowiał.
Zabierzmy go do laboratorium, bo jest osłabiony. Weź go, zabierz do laboratorium.
Już rozwalam drewno.
Czekaj, ja go zaniosę.
Chodź, czekaj, zanieś go.
Dobra. Niosę? Uwaga, spuszczam go po drabinie.
No, spuszczaj, dawaj.
Dobra. Czekaj, wezmę to, co się przyda.
Chodź teraz, chodź. Samodzielnie.
Dobra. Czekaj, wezmę uzbrojenie jeszcze.
Połóż się.
Może być niebezpiecznie.
Połóż się.
Wezmę wszystko.
To ja wyzdrowiał.
Czekaj, ja mu dam zaraz ten uleczenie lecznicze. Na razie nie możemy być tutaj wykrywalni, bo jeszcze coś się mogło stać. Dobra, niech idzie.
Daj coś do jedzenia dla niego.
Ej, łap, łap. Dam mu od razu broń, czekaj, może uda mu się ją podnieść. Hop, hop, hop.
Pij.
I czekaj, jeszcze mu paralizator dam, bo może mu się przydać. Chodźmy, tu ogarniemy to.
No.
Dobra, trzymaj.
Jeszcze śpi, to ja, bo ja temu dam.
Trzymaj. Broń dla ciebie.
Odzyska siły się napije, kiedy stanie.
Ej, łap broń. Broń dla ciebie. Kusza. Czekaj, który mierzy jeszcze? Ten miecz dla ciebie. Proszę. Strzały. Czekaj, muszę mu ogarnąć apteczkę.
Paralizator sobie. Okej.
Ej, masz jakiś...
Okay. Jedno drewno.
O.
Ja może zatkam.
Czekaj, czekaj, mam jakiś...
Ej, to niech on sobie tu śpi, a my ogarniemy okolice, okolice się stało.
Ej, patrz. Ej, apteczkę znalazłem, nie wiem czemu.
Chodź.
Czekaj, muszę się napić. Bo...
I chodź, zobaczymy, o co chodzi.
Dobra, ej.
Czekaj, znowu zatkałem. A czy zatkałeś?
Też spokojnie. Przy okazji w tej butelce było uśpienie, więc będzie długo spał.
No. O, to dobrze.
Tam chyba jest jakaś zaraza po tym, jak go słyszałem.
Właśnie chyba tak. Ale mały wiatrak to nie?
Czekaj, wezmę w razie czego.
To my nic nie czujemy.
No właśnie.
I kombinezony teraz mamy. Kombinezony.
Ej, ja nie sądziłem, że ten wiatrak będzie to wyssał.
Chodź.
Ej, patrz, jakiś krwa spada.
Chodź. Ej. Wszystko jest inne, zauważyłeś?
Ej,
Odkąd to przeżycie tego, wszystko jest inne.
czekaj, muszę tam zejść na chwilę.
Czekam na ciebie.
Ej, wstał!
O kurde! Chodź tu szybko, chodź tu szybko i to zobaczyć.
Ej, chodź tu, on wstał.
Wstał?
Ej, możesz mówić? Możesz mówić?
Idę.
Ej, on nie może mówić, czekaj, dam mu odtrutkę.
O tak.
Czekaj, łap, łap.
Ten, no daj.
Ciągle mi gardło boli.
Czekaj, jeszcze tu masz tabletki. Masz tabletki. Trochę musu jabłkowego. I co jeszcze? O, to mu się może przydać.
No, i tyle wystarczy.
Tony. Chcesz zupy popić domowej roboty?
Nie, nie jestem głodny.
Dobra.
Gdzie ja jestem?
Jesteś w naszej bazie.
Najlepiej jakby się położył, my tam chcieliśmy... Czujesz się na siłach, czy jeszcze nie?
Tak sobie się czuję, ale mogę chodzić, mogę chyba biegać.
Ja tu chwilę zostanę. Idźcie tam sprawdzić.
Dobra. Pilnuj, chodź. Jaki też wszystko się zmieniło.
No.
O nie. Jeszcze po was powrócę jest tabliczka. Co tu się stało? Zakaza wszędzie.
Halo,
I
Ja stałem
halo,
człowiek powieszony.
sobie.
O nie.
halo, mam zbiornik.
O nie.
Ej, ej.
Fasolkowy, kto to był? Znajdź go?
No bo ja tu stałem z kolegą, to jest, on się nazywał Maciek i no, my po prostu przypłynęliśmy łódkami, a tu ktoś stał tak, z takimi, no taki dziwny człowiek zielony, no i ten.
Słyszysz mnie? Ej, słyszysz mnie? Mikrofon, ej, mam mikrofon.
My przyszliśmy, spytaliśmy się, kim jest, a on nas zaczął bić i mojemu koledze
<clears throat> O ja. Nad kombinezonie mi zaczyna trochę kaszleć. Tam jest zaraza. Nie, my idziemy do bunkru.
odciął głowę, a mnie wsadził.
Ej, słyszysz mnie? Ej, odkryłem tu mikrofon.
Mikrofon? Ej, tylko możemy nadawać.
No, to dobrze.
Czekaj, to weź zejść na chwilę.
Ej, właśnie. U niego, ej, ja u niego odkryłem coś.
Zejdź na chwilę.
On coś miał przy sobie. Ej, miałeś coś przy sobie. To, co trzymam w ręce. Nie wiem, co to jest.
Co?
To, czekaj, zbadam to. Odsuń się, odsuń się, bo to może być groźne.
Fasolkowy, ty też się odsuń. Odsuń.
Kurde, nie, czekaj, nie mogę otworzyć. Muszę coś zrobić.
Ja spróbuję.
Otworzył.
Dobrze.
Dobra, czekaj. Muszę jeszcze wziąć...
Nie wiem dlaczego, ale czuję się tak strasznie na siłach.
Dobra, czekaj, wrzucam tam to. Ej, ej, Spoxik, rzuć na to okiem, to jest chyba mózg.
To. Ej, słyszałeś to?
Miał jeszcze to ucho.
Ej. Ej, czy to przypadkiem nie nasz alarm?
Chyba, nie, chyba ci się wydawało coś. Patrz, miał to ucho i jakieś mózgi w kapsułach.
No, chyba to mamy zwiadek. Ono?
Czy ciebie powaliło? Daj to gdzieś w bezpieczne miejsce. Możemy się zarazić od tego na pewno.
Czekaj.
Daj to gdzieś.
Tam podłożyć.
Otóż to. To jest niebezpieczne. Jeszcze raz to tam daj. Niebezpieczne.
Nie, czekaj.
Wybaczcie mi, trochę sobie tak odpoczęłam.
Łap, łap, łap. Łap, tego się napij. Czy jeszcze mu trzeba dać, wiesz co.
Ja mu dam takie coś.
Dobra.
Masz to. Jak będziesz zmęczony, to tego się napij.
Ja idę spać. Jestem zmęczony, idę spać.
No ja też.
A ja nie, ja obejrzę okolice, dobra?
Fasolkowy. Czekaj, przyniosę ci łóżko.
Ja sobie obejrzę okolice.
Nie, stop, stop. Nie możesz w takim stanie. Chodź na dół. Będziesz spał z nami. Gdzieś tu. Okej, idź spać. Ech, ja też pójdę spać.